To mój sąsiad, który znowu robi remont. Ja najpierw złamię głowę. Chyba nie lubi mnie. <laughs> Dzisiaj, że pokażę Wam prosta receptura z krewetkami. Trochę provençal, śródziemnomorskie. Lubię takie klimaty, a Ty też lubisz ten klimat śródziemnomorski. I co? Krewetki, parę składników. I najpierw obierania nasze krewetki. Z głową i pancerz będę robił taki wywar, sos, obojętnie jak to chcemy nazywać. Uważamy na jedno. Jest ryzyko, że może być jelite. Tutaj widać, że jest czysty, ładny i nic nie ma. Dlatego, że jeżeli obierasz krewetkę i widać tutaj taka nitka czarna trochę, może będzie jedno tak, to trzeba zdejmować, bo to nieładne, to nie ma nic ważnego odnośnie smaku, nikt nie się zatruje, ale to nieładne. Dlatego, że jeżeli można, zdejmuj. Ja najpierw złamię głowę. Potem cisnę tutaj na ogonie i zdejmuję to. I tutaj złamiemy w brzuchu, widzisz? Tutaj jest trochę ten brud, możemy pod wodą i mamy nasze krewetki. Mówiłem Ci, że robimy coś z pancerzem, zaraz Ci pokażę. Tylko po prostu smażymy, dodajemy odrobinkę wino białe, trochę papryka wędzona i to bierze smak od głową. Nie musi być litr wywaru, wystarczy mi 10 centylitrów. Czas przygotowania krewetki od A do Z to jest 15 minut, 20 minut maksymalnie. A to się gotuje 3,5 minuty, 4 max. Im dłużej smażysz, im bardziej się robią twarde, się robią gumowate i nieprzyjemnie. Odrobinka olej, być oliwa z oliwek, bo tu idealnie by pasował. Pancerz, tak po prostu będziemy wrzucili do garnku i odrobinka wino białe. Odrobinka papryka wędzona i nic więcej. To zaraz będzie się smażył powoli. Żadnej duży ogień. Najpierw przygotujemy szalotki, papryka, pomidory, bazylia na koniec i trochę czosnek. Jak to kroimy? To dosyć grubo, bo fajnie będzie, kiedy coś się dzieje na talerzu. Nie, że nasze dodatki są tu cieniutki, cieniutki rozgotowane. Fajnie jest mieć dosyć grube nasze szalotki. O, już zaczynają tam się smażyć nasze pancerze, ale idealnie akurat to, czy mogłem używać inne warzyw, na przykład smażyć do tego cukinia, wrzucać do tego inny rodzaj warzyw. Można, bez hamowania możemy dodać różne rzeczy. I papryka będę dokładnie tak samo robił. Nie będę kroił ją za cienko, bo fajnie będzie mieć ten chrupkość. Już widać, że nasze pancerze zmieniają kolor. Odrobinka wino białe.
Lubię ten dźwięk. Popatrz, co ja robię teraz. Głowy, bo cały smak i cały aromat jest tu w środku. I już ten wywar ma taki kolor krewetkowy, a przede wszystkim ma smak krewetkowy. Jedno brakuje do wywaru, odrobinka papryka wędzona. Mało tego, że ten smak i zapach, ale też lubię ten kolor. Mi przypomina trochę ta kuchnia hiszpańska, gdzie dodajemy papryka wędzona, pimentón, jak nazywamy, albo szafran i ma ten kolor takie czerwony, pomarańczowy, lubię. To się gotuje teraz powoli, nie parujemy nic, tylko blub, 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 blub. I się zdejmujemy nasze ostatnie warzyw. Tutaj mamy pomidory. I proszę zobaczyć, takie duże te paski, one są dosyć szerokie, żeby nie się rozpadł w patelni, bo to idzie bardzo szybko. Pomidory, papryki, szalotki, czosnek jest, bazylia na koniec. Mocny ogień, krewetka, trzeba zamknąć się od razu, ładny kolor, raz, dwa. I będziemy zdejmować ją z wokiem. Taka głęboka patelnia, ona jest idealna do tej właśnie te danie, gdzie wszystko ma być smażone. Jedyno, to potrzebuje dosyć mocny ogień. Na oleju, nie za dużo. I teraz nasza patelnia musi być bardzo gorąca. Doprawiam przed smażeniem. Sól i pieprz. Bo tu będzie smażył na bardzo gorący ogień. To znaczy, że zamykam od razu te krewetki, prawda? Tworzam skorupa na wierzchu. Smażymy krótko, to będzie jeszcze półsurowy. Widziałeś, jak szybko odwracam? Minęło dokładnie niecałe minuta. Poważny. I już zbieram moje krewetki. Ale Michel, są surowe, wiem. Ale zaraz wykończymy ich. Zbieram ich i w tej samej patelni, proszę zobaczyć, gdzie mam jeszcze trochę ten olej i nawet ten kolor krewetki, który widać, zaczynam smażyć nasze dodatki. I to smażę też krótko, bo ja chcę, żeby były chrupiące, żeby trzymali kolor, żeby trzymali tekstura. Czosnek, bo jeszcze nie dałem. Papryka słodka, wędzona i magiczny wino białe. To już nie za dużo. Wino białe najlepszej, przyjaciel owoce morza. To wszystko jest jeszcze chrupiące, to nie jest rozgotowane, to nie się rozpadnie. Pamiętasz nasz pancerz i zobacz teraz.
Bardzo nieźle, nawet chciałbym powiedzieć, bardzo dobrze. Dwie rzeczy zostały nam. Nasze krewetki są surowe jeszcze, prawda? Obniżyłem ogień, żeby to nie się rozgotowało za mocno. I wracają tutaj. Dlaczego obniżam ogień? Po pierwsze, nie chcę, żeby ten wywar robić takie rzeczy, żeby parował i nic nie było na talerzu. A po drugie, nie chcę, żeby te krewetki były twarde, a nie chcę również, żeby te warzywa się rozpadły. Bazylia. A wiesz, że zioły świeże, kiedy dajesz ich do garnku, do patelni, od razu zwalniają cały zapach. Upewniam się, że wystarczający. Najważniejszy i bohater dzisiaj są krewetki i dlatego, że pójdą na wierzchu, prawda? To prawie mógł być danie jednogarnkowe, nie? Zawsze, kiedy nakładam na talerze, ja nic nie mówię, bo się skupiam, a panuje tutaj w kuchni taka cisza. Top 5 owoce morza, krewetki a'la provencale. Prosty, smaczny. Jeżeli masz jakie uwagi, to napisz na komentarze i na pewno odpiszemy. Receptura w opisie filmu. Coś więcej? Tak, widelec, bo chcę jeść. Ciao!